Dzień dobry. Jest jeszcze w sumie wcześnie, bo mamy ósmą trzydzieści, nie tak wcześnie, ale czas najwyższy przyjrzeć się temu, co dzieje się w zagranicznej prasie sportowej, dlatego zapraszam na przegląd prasy. I pierwszą gazetą, którą bierzemy na, na tapetę, jest La Gazzetta dello Sport. No tutaj na okładce możemy zobaczyć yy, Kvaratskhelia, o ile dobrze wymawiam, i Barellę, czyli tak jak wszyscy wiemy, po pięćdziesięciu jeden dniach przerwy wracają wyścigi, wraca wyścig o Mistrzostwo Włoch, bo i Milan gra z Salernitaną, co jest takie nie do końca fajne, ale już na przykład no meczycho dnia y, Inter Napoli, kawał, kawał dobrej piłki. No tutaj też właśnie cała, cała La Gazzetta obraca się wokół tego, co będzie się działo w Serie A dzisiaj. Nowy rok Stary Leao prowadzi jedenastkę mistrzów, czyli tutaj będzie artykuł ewidentnie o Milanie. Zapowiedź meczu Juventusu, gdzie aż sześć nieobecności w składzie Turyńczyków. Na przykład Angel Di Maria wypadł z powodu kontuzji kostki. Będzie też, w La Gazecie mamy też y, rozmowę z Claudio Lotito, prezydentem y, Lazio, który tutaj mówi o, o, o podatkach, o stadionach. Na pewno ciekawa rozmowa. Jeżeli ktoś ma możliwość, to można poczytać. No i pojawia się temat na samym dole tej jedynki, do którego wrócę na, na koniec odcinka, bo jest no mocno kontrowersyjny. Przenosimy się do Francji, a tam L'Equipe na pierwszej stronie mamy podobiznę, mamy w sumie zdjęcie Didiera Deschampsa i prezesa francuskiej federacji Noëla Le Graëta. No, panowie ustalili warunki współpracy. Tutaj mamy też y, ogromny napis, że jest to warunkowe przedłużenie. No, mm, różnica zdań panów jest dość, dość duża, ponieważ y, Didier Deschamps celuje w, w rok dwa tysiące dwudziesty szósty, natomiast prezes federacji no, chciałby już tego sukcesu w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Tutaj no, nie mogą się w tej sprawie dogadać. Zobaczymy, co z tych rozmów wyniknie. No oprócz tego, no to jeszcze artykuł o tym, że Marchisi mówi nie, czyli no, po prostu kończy karierę. Lekkoatleta francuski, zdobywca na przykład chyba brązowego medalu na Mistrzostwach Świata w biegach długodystansowych, no tutaj kończy karierę w wieku trzydziestu siedmiu lat. Oprócz tego w L'Equipe dzisiaj jeszcze rozmowa przy okazji piątkowego Pucharu Francji, rozmowa z prezesem jednego z, z klubów. No i jakieś tam informacje o Dakarze, ale na, mam być szczery, nie śledzę, także za dużo o nim nie powiem. A z, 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 z Francji przenosimy się od razu do Hiszpanii, bo to w miarę blisko, a w Marce no, echa wczorajszego meczu Realu Madryt w Pucharze Króla. Nagłówek nawet na, na pierwszej stronie, Rodrigo wyciąga swoją różdżkę, być może troszeczkę dwuznaczny, ale jednak chodzi tutaj o to, że ten y, magiczny dotyk brazylijskiego futbolu No wyciągnął ten Real, wciągnął ten Real do kolejnej rundy Pucharu Króla. Nie było to łatwy, nie był to łatwy mecz, boisko było bardzo grząskie z tego, co czytałem właśnie. Wymęczone zwycięstwo Realu, okupione żadną kontuzją. Tutaj też mamy takie malutkie dopiski na tym zdjęciu, że Eden Hazard traci kolejną już szansę. Zadebiutował też Alvaro Rodriguez. No tutaj głównie, głównie skupiła się gazeta na echach wczorajszego meczu. A oprócz tego, no co jeszcze? Przytoczone na pierwszej stronie zostały słowa Cristiano Ronaldo zaraz po transferze do Al Nassr, który mówi tutaj, że mój kontrakt jest wyjątkowy, ponieważ ja jestem wyjątkowy. No na pewno wyjątkowo, wiadomo jaki. Również o, o awarii na Dakarze Carlosa Sainza, o którym jeszcze przedwczoraj mówiłem, że został pierwszym liderem klasyfikacji. E, Oprócz tego też tragedia na meczu N F L, bo jednemu z zawodników zatrzymała się akcja serca. Potrzebna była reanimacja. E, Co jeszcze? No o, o, Ken, o śmierci Kena Blocka. O tym, co się wydarzyło, że, że do tego doszło. Nagrałem o tym wczoraj TikToka, także jak ktoś nie widział jeszcze, to link w komentarzu. No i na koniec creme de la creme, czyli wczorajsza okładka, no wczorajsza niestety, ale okładka Mundo Deportivo, gdzie, tak jak mówiłem na początku, że w La Gazecie dello Sport było, było na samym dole wspomnienie o tym, no wystawiono, wystawiono ciało Pelego do, dla publiczności, można tak powiedzieć, co też umieszczenie tego zdjęcia na okładce Mundo Deportivo według mnie jest szczytem głupoty, ale to nic, bo na szczęście mamy Gianniego Infantino, który jeszcze przy tej trumnie robił sobie selfie. No jeżeli Mundo Deportivo szukałoby naczelnego, to Gianni Infantino byłby idealnym człowiekiem. A ode mnie na dzisiaj to tyle i zapraszam już na... Zapraszam na kolejny odcinek po prostu. Do zobaczenia i miłego dnia w sumie.